No.
Ja, ja chcę, chcę na za rok mieć Runbase, zaraz wiesz, saved. Wiesz, o co chodzi?
No, dara.
Wiesz, o co chodzi, żeby oni nie marnowali czasu teraz, tylko zrobili banger zombie mapę Runbase, normalną.
No, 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 wiem, wiem, wiem.
Za rok.
Wiesz co?
To, to samo mówiłem o Vanguardzie.
Dar nie, no może, wiesz co?
Przestańcie dodawać te mapy, zostawcie jakby, odetnijcie je zasoby, nie dodawajcie, nie, nie finansujcie Vanguarda już, zombie, zostawcie je. Po prostu idźcie róbcie kolejną grę, bo to jest już flop, nie? O, nie trafiłem, cool.
No, no właśnie, wiesz co? Dar wiesz co, dara, dar wiesz co, dara też, dara też fajnie, ja, ja, ja ci powiem tak, po prostu albo mogliby, wiesz co, dara, wiesz co, ale mogliby też, dara też jeszcze zrobić tak, dara, dara, dara tak, dara, dara tak by mogli po prostu, po prostu jakiś, o, dara, dara po prostu, dara ci, dara, którzy, którzy robią bardzo dobre map, mapy na, dara na tryb zombie w Black Ops trójce.
Kurwa, ten dron!
I dalej, dalej mogliby się, i mogliby się na, na tym się nieźle się wybić. Bo byliby współtwórcami fajnie grywalny, grywalnego trybu zombie.
W sensie?
Yy, dara po prostu, dara, dara albo, dara albo można byłoby zrobić tak, dara by, dara, dara by, dara, dara by zatrudnić jakiegoś zdolnego twórcy z tym mapy, mapy, yy, mapy w Black Ops trójce, dara, dara, na którą był warsztatem steamowskim.
To możesz zapomnieć, tego nigdy nie zrobią. Kurwa, jaki tu jest kamper gdzieś, nie?
No i ja.
To jest kamper, uważaj.
No.
Tu, kurwa, na górze jest.
Tak.
Za tobą jest kamper.
Ja, ja, ja jest... Flashuję?
No ja pierdolę. Pierdolę. Chyba to mój ostatni mecz.
Ja jak może się kampić.
<laughs> Dobra, Tiger, wbijesz te dwa levele, dasz radę jutro. Albo dziś sobie wbijesz.
Nie, zaraz, co ty. Nie, ja się wbiję.
Bijesz?
Dobra, wbiję do końca. Zaraz bo...
Kurwa, triple kill szmaty. Jeszcze B przejmę.
Pierdzielę.
Brawo ja. Tu są, no i zajebiście, że tu są. Tu, tu lubię ich zabijać najbardziej.
Kurde, plecy masz!
Co ty gadasz?
A, dara już, dara już, dara nieważne, bo Slim Shady cię go zabił.
Slim Shady. <laughs> Eminem? Ja potrzebuję jeszcze jednego starego killa.
No, dara, to, dara to może dara zająć... Dara zająć A.
Nie mam je tam.
Dara, gdzie ty jesteś?
Na B. Czekam na kurwa teamów. Mam Jaggerka.
Czakerka.
Tylko że kurwa mam problem, bo... Dobra, jebać tam.
Kurde, no jestem kretynem.
Jesteś, jesteś.
Eee.
Też będę kretynem, bo...
No jasne.
Oh shit.
No co, nie no, czemu mi się oparcie mi się włączyło do tulapana?
No kurwa jak? No i chuj, oni mają Jaggera mojego. Bo kurwa nie, jak typ mnie zabił. Co on używał? Co to jest? M trzynaście? Wygląda jak M trzynaście. I chuj, ukradli mojego Jaggera. Pierdolę.
Wo, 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 widzę go, widzę go.
Jak, jak on mnie zabił, to kurwa komedia w chuj, nie? Wolno jakbym miał na pingu, a byłem na trzydziestu.
No kurde, dobra, wi...
Chuj po grze. <laughs> Mojego ciężkie... Ja wiesz co ja nie lubię kurwa z tym Jaggerem? Jednego rzeczy nie lubię. Że kurwa trzeba rzucić paczkę i ją wziąć. Takie ja pierdolę, jakie to nubskie jest, bo chodzi o to, że ma... Wtedy oni mają szansę na... żeby tobie zabrać tego yy, Jaggera.
Dobra, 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 ty, dobra, ty mogę, mogę, ty mogę go pokonać.
Mogę go pokonać. A ty jesteś za, za tym, żeby tak było, czy nie?
No, dar, dar nie, powinien, dar nie powinno być jak...
Jak w Vanguardzie, nie?
No właśnie, po prostu tak zakładać pancerz i już i działasz.
Yellow. No dokładnie, kurwa, Tiger o tym nawet wie. Ja pierdolę, to za... Muszę to zmienić.
Dobra, nie ma Jaggera.
Nie ma zbywania C. Bierz B. Bo zaraz przegramy. No i zajebiście.
No dobra, zaję, zająłem B, ale dostałem, ale dostałem kurna od strażnika i ja. Aha, jest kurde, czemu ja go nie zabiłem od razu? Eee.
Uuu.
Przeładowuję! Proszę o przelot
B S P Online.
No Jezu, czemu? Ja pierdzielę.
O kurwa. <laughs> Przez ścianę go zabiłem dronem.
No ty to masz szczęście.
A bo jestem zajebisty.
Nie.
Dobra, śmietnik po lewo. Bijesz go, zabijesz.
O, zaraz mi, zaraz, zaraz mi, a, no, no.
Black Mike.
A, śmietnik, zaraz ci, zaraz, zaraz, a, a, czyli co? Yy, pomnik yy, graczy Warzona.
<laughs> Tak. Ale gość skakał jak debil. Ten Black Mike, kurwa, pizda. Masz drona. Kurwa, nie trafiłem dronem. O, dostałem tego, że usuwasz kolbę, dodatek. Wróg zabezpiecza brawo, nie chuja. O się... A, cancel, bitch, reload.
Siemano. Ale zaraz ci wskoczę.
<laughs> To było śmieszne, jakby to się udało. Slim Shady, kurde, czemu to za Eminemem gramy? Czemu on nie śpiewa?
Nie wiem.
Kurwa, przerwij ogień, bum.
No ja pier...
Jak tam wbiegli.
Super, i nic nie widziałem. Tu jest mleko.
No i mam cię, skurwielu.
Ej.
Jednego i drugiego, bum. Pizdeczki kampiące, kurwa, w budyneczku na A.
Kurde, on... Ja pierdzielę, ile tu się kampi. Tu tego nie trafię. O!
Shit, widzę, widzę. B S P. No i wyjebane, mamy alfę, niech sobie biorą B.
Nie ma.
<laughs> Wróg, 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 wróg!
No i no i
A kurwa, triple cap, ja trzymam A. A, to snajper, niech se przyjdzie tu. <laughs> Snajpi, kurwa, debil. Niech se snajpi. Musi przyjść na A. Bo jesteś obok snajpera jak coś. Masz na mapie. Ja tam nie poszedłem, po co mam go zabijać?
No widzę.
Easy.
Nie. No ja pikole, ja tam byłem, byłem dopiero.
Spoko, mamy A C, easy win. No jeszcze jeden kill, wiesz co.
No, no.
A! Mam! Ciekawe, czy tym razem mi ukradną Jaggera. O shit, trzech typa mam. Jak się kurwa mnie boją, suki.
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Trofi, suko. <laughs> Kurwa, że tu tyle wytrzymałem. Oni mnie się bali, stary. Oni mnie się bali. Pat, pa... Cele stracony, pojebało was. Tak się bali maklera, tam. Mówię, kurwa, to jakiś simp jest, jakiś pro player. Dobra, for sure, teraz mnie nie, za nie zabierał, nie? Strika.
O Jezu. Pierdziele.
Kurwa, panie, zostaw mnie. Nie masz przejebane teraz, bo mam Jaggera. Palam muzę i lecę. Zabijam kiece. Dobry.
No i mnie spali, pajac.
Komornik. Chciałem wam zarekwirować wasze życie.
Ej, to, ej, to moja kwestia.
<laughs> Pożyczyłem. Jak tam ma? Zdobywacie panowie A? Znaczy B? Ja pierdolę, ale zdobyliście. Wszyscy kurwa w grobie. Wszyscy z tamtej strony, od schodów. Alejka schody. Wchodzą teraz.
Ja pierdzielę.
Niech teraz tu przyjdą.
Widzi... Nie, dobra, widziałem i chciałem ich po prostu ich poskładać.
Kurwa, ten Jagger jest mech. W sensie on ma mało życia, nie? To tak jest spoko, że ma shotgun. Zbalansowany jest, ma shotgun tarczę, a smoka jednego, ale ma mało życia.
Mm.
I to jest taki właśnie jedyny problem. Gdyby miał trochę odrobinkę więcej.
No, no.
Ja sobie wyobrażam sobie, sobie po prostu żeby biegać kolosem i biegać tutaj z nożem.
Dobra, czy to wygrać? <laughs> Z nożykiem. Ale tak fajnie, że ma tarczę, wiesz, bo wtedy w ogóle by był tak łatwy do zabicia. Kurwa, że to spuszował. No nie, ja pierdolę, C, musimy, przegramy. Jebać to B, oni C nie ogarną.
Kurwa.
O kurwa, panowie. Bum, dronik dla pana.
Nie, tutaj nie. Muszę nie, nie. O, ty chyba nie. Zaraz wyszedłem z gry.
Ajajaj. Co zrobiłeś?
Wyszedłem z, zaraz z gry, bo nie chciałem dostać stosu w plecy.
<laughs> Co za noob. <laughs>
Disconnect. Nie, disconnected. I tak chyba wy...
No właśnie, straciłeś expa, stary, ty kurwa downie. Wygraliśmy.
Nie, dobra, po prostu. O, wychrzanić, chrzanić ek.
Trzy punkty nam brakuje.
Nie, chrzanić.
Chranić expa. <laughs> Double kill.
Chrzanić expa i...
Co ty w ogóle gadasz, Heinz, jak dwudziesty level trzeba wbić.
Chrzanić expa i tak.
Dwa punkty nam brakuje, wygraliśmy. A, mamy, oni mają B C, ale mamy wyjebane, bo mamy C. Easy win. Easy win. Woo!
I zaraz się, zaraz i teraz tak, tak, tak dołączę.
No dołączyłeś, widzę. O, to ja, makler w killcamie. Szkoda, że nie wiesz tej epickiej akcji z dronem, normalnie zmiana broni, boom. I wszyscy nie żyją. No. I to był meczyk. dwadzieścia osiem czternaście, K D dwa zero, let's go. Woo!
Mm.